Siemanko moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku pajączki dla początkujących. Co wybrać, jak wybrać, jaki pojemnik, jak to dostosować. Zapraszam na film. Moi drodzy, to wszystko co tutaj widzicie, to są tak naprawdę pajączki dla początkujących. E, słuchajcie, zaczniemy sobie od pojemników, e, które, które, no, które stosujemy, tak, w obsłudze pająków, od takiego malutkiego szkraba po, po coś większego. I zaczynając od pojemników, e, takie malutkie bąbelki, wiecie, L jeden, L dwa, L trzy. Trzymamy z reguły, słuchajcie, w takich kliszówach. No ten kto wie, to wie, ten kto jest początkujący, to nie będzie wiedział, dlatego pokazuję. Trzymamy, słuchajcie, w takich kliszach. Następne stadium pajączka, jak będziemy mieć, możemy trzymać albo w takim pojemniczku z otwieranym wieczkiem, albo ewentualnie w tak zwanym, słuchajcie, sałatko-boksie. To też jest bardzo dobra, bardzo dobry pojemnik na trzymanie jakichś tam podrostków. Ewentualnie, jeżeli ktoś by chciał, no to można sobie nabyć w aptece, słuchajcie, pojemnik na mocz, tak zwany moczbox po naszemu. I tutaj też takiego bąbelka można śmiało, słuchajcie, trzymać. Nie jest to problemem, to jest naprawdę, słuchajcie, ogólnodostępne wszystko i nie ma z tym kłopotu. Następnym etapem, jak już pajączek jest jeszcze troszeczkę większy, bądź jeżeli po prostu jest nam tak wygodniej, ponieważ ja na przykład w tych pojemnikach, to są w ogóle pojemniki na zupki, e, trzymam też maluszki, nie? Trzymam też maluszki, po prostu ten pojemnik im wystarcza na dłużej i tak to, słuchajcie, wygląda. E, także taki pojemnik też jest jak najbardziej wskazany, oczywiście odpowiednio podziurkowany. Tu mam opis, za chwilę się do tego zbliżymy, będzie wszystko bardziej widoczne. Później, jeżeli mamy już pajączka większego, a na przykład nie mamy terrarium, bądź na przykład nie chcemy mieć terrarium, to też bardzo fajn-, fajnymi pojemnikami są braplasty. Mamy braplasty, słuchajcie, takie kwadratowe, w sumie to prostokątne, e, które są bardzo fajne na pajączki naziemne. Ewentualnie tutaj, tak jak mamy tutaj niżej, jest braplast wyższy, też kwadratowy. Tutaj akurat w tym przypadku jest moja Lycosa tarantula, którą też sobie zobaczymy na tym filmie. Pośrednim jeszcze braplaścikiem, zresztą pokazywałem chyba, jest taki braplast, też kwadratowy, też fajnie się będzie sprawdzać na podrostki i troszeczkę te sztuki większe. Tu akurat siedzi, słuchajcie, pająk właściwy.
Latrodectus, którego też sobie zobaczymy zaraz. I, i to jest dosyć istotne, że pojemnik rośnie wraz z pająkiem. No słuchajcie, no tak na przykład jak mamy tutaj dziurki, no możemy tutaj wrzucić L jeden, tak? Na przykład takiego pojemnika, czy takiego tam większego, no tylko umówmy się, że ten pająk nam tam zniknie. No nie będziemy go kompletnie widzieć, co za tym idzie, no przyjdzie jakieś poszukiwanie pająka, będzie przegrzebywany torf i wierzcie mi, bo bardzo wiele osób tak właśnie robi i no potem są problemy, albo zdarzyło się gdzieś tam w social mediach widziałem, że gość wsadził pająka, słuchajcie, w terrarium, taką L jeden. Ten pająk mu gdzieś tam czmychnął przez jakiś tam otwór, no i zrobił się po prostu kłopot. Do hodowli pająków są także, prócz tych pojemników, które widzimy tutaj, które przed chwileczką Wam pokazałem, są także różnego rodzaju tuby, słuchajcie. No to jest na przykład tuba po bombkach choinkowych, z tego co pamiętam, bo ogólnie tą tubę dostałem. Bardzo fajna tuba, no jedyny minus tych tub jest taki, no to akurat dosyć mocno siedzi u góry, więc spoko, ale i to trzeba sprawdzać, no bo jednak pająk jest w stanie sobie tą, to wieczko podważyć, nie? No jak już jest taki pająk bardziej masywny, że tak to ujmę, no bo taka tuba też wystarczy na już dosyć dużego pajączka, e, zanim trafi do docelowego terrarium. No zawsze można sobie przekleić tą tubę taśmą od góry dla bezpieczeństwa, żeby nie było żadnego uciekiniera. Co jeszcze potrzebujemy, słuchajcie, żeby hodować pająki? Na pewno potrzebujemy, słuchajcie, pensetę. Jest to rzecz, którą musi mieć każdy hodowca, każdy, kto ma chociażby jednego pajączka. Bez tego się nie obejdzie, dlatego że nie operujemy, słuchajcie, rękoma w terrariach czy też pojemnikach z ptasznikami, no bo prawdopodobnie skończy się to po prostu ukąszeniem, więc po co sobie stwarzać problemy i zagrożenie dla siebie oraz dla zwierzaka. Używamy do tego, słuchajcie, pensety, czy do sterowania pająkiem, czy do jakiegokolwiek, jakichkolwiek robienia porządków, e, czy do karmienia, do wszystkiego używamy pensety. Są też, słuchajcie, pensety, to jest taka pensetka, e, to jest penseta miękka, to ta penseta znowu służy do karmówki, do mniejszych pająków, ponieważ chodzi o to, że jak sobie złapiemy mniejszą karmówkę typu świerszcz bananowy, czy wylęg karaczana, czy też wylęg właśnie tego świerszcza, jak złapiemy go tą pensetą, to go po prostu zgnieciemy. Ta penseta jest na tyle miękka, że ona powoduje to, że łapiąc takiego owada, zanim go wrzucimy, my go nie zabijamy, tak? Dlatego taka pensetka też jest dosyć istotna przy jakichś mniejszych pajączkach, no bo wiadomo, jak tam macie świerszcza kubańskiego, to tą złapiecie bez problemu. Natomiast przy mniejszych sztukach, słuchajcie, taka penseta jak najbardziej wskazana. Jeżeli masz ciepło w pokoju, takie te dwadzieścia parę stopni, to jakoś szczególnie wata grzewcza nie jest wymagana, tak? No bo pająki spokojnie sobie poradzą w temperaturze pokojowej. Natomiast też można ją zakupić, tak jak pokażę Wam za chwilę u mojej chromki. Ma matę po-, grzewczą położoną od tyłu i ona bardzo często sobie właśnie tam przy tej macie siedzi, się wygrzewa, jest ok. Moi drodzy, zmienimy teraz kadr, zbliżymy się trochę do pajączków, pokażę Wam, co mam, bo wiecie, jeśli chodzi o pająki, no to takich pająków dla początkujących jest tak naprawdę całe mnóstwo. Od y, naziemnych, przez nadrzewne, no wszystko jest kwestią tego, co Wy tak naprawdę chcecie. No musicie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie, co Wy tak naprawdę chcecie. I, i no to jest najbardziej istotne w sumie pytanie. Czy chcecie pająka, którego ewentualnie chcecie brać na ręce, czy chcecie go do podziwiania, no bo wiecie, to jest bardzo dużo różnych rzeczy. Ale to o tym za chwilę. Zmieniamy kadr i lecimy. I tutaj, tak jak mówiłem, a propos mojej chromki, tam z tyłu to czarne, to jest właśnie mata grzewcza. No i ta chromka najczęściej sobie właśnie siedzi tam. Tam jest jej najlepiej, gdzieś tu sobie popajęczynuje. Tu pewnie też zacznie za chwilę pajęczynować, bo ona w tym terrarium siedzi zaledwie od dwóch dni. Ale z reguły siedzi właśnie tam przy macie i jest ok, ma swoją temperaturę. Zresztą wiecie, jak ogrzewamy terrarium, to pająk sobie siądzie tam, gdzie będzie chciał. Tak, tam będzie jej za ciepło, to sobie siądzie tu. Jak tu będzie za chłodno, to sobie siądzie po środku i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie, moi drodzy, a propos pajączków, no bardzo ważne jest właśnie to, abyście sobie uświadomili, e, co wy tak naprawdę chcecie, bo czy chcecie właśnie jakiegoś takiego maluszka, który jest na przykład tutaj i sobie go wyhodować od malutkiego, od podstaw, nauczyć się tego wszystkiego. To też jest bardzo fajne. Przybliżymy sobie go trochę. Też jest, słuchajcie, bardzo fajne, tylko że widzicie, to też musicie wiedzieć, bo są gatunki, które no niestety, ale rosną bardzo długo i no też nie ma co się zrażać, nie? Słuchajcie, bo Toady pije. Pije i pije. O, na przykład tego sobie weźmiemy. To jest, słuchajcie, bardzo właśnie istotne, e, jakiego wy pajączka chcecie. To jest to samo, co przed chwilką miałem w rękach, Tliltocatl Honduras. E, troszeczkę większa sztuka. Także musicie się sami ukierunkować tak naprawdę, czy chcecie mieć właśnie jednego pająka, tylko od razu Wam powiem. Jak kupicie sobie jednego pająka, to na jednym się to nigdy nie skończy. To macie, macie jak w banku i to Wam powie naprawdę, słuchajcie, każdy. Tak jak na przykład tutaj mamy Chromatopelmę Cyaneopubescens. Ja jej nie będę otwierał, bo no, jest ryzyko ucieczki, a pies mm, niestety krąży. Ale zobaczcie sobie, widać tutaj, jakie ona ma fantastyczne kolorki. To może sobie tak ją przybliżę.
Spójrzcie tylko. Chroma. To jest chroma, tam w terrarium siedzi duża sztuka, no ona jest docelowo cała niebieska z pomarańczowym odwłokiem. No w stadium L cztery wygląda dokładnie tak. To też jest, słuchajcie, istotne, bo są pająki, które na przykład tak jak chromka, coś się w tym zbiorniku dzieje, tak? Tu jakaś pajęczyna, tam pajęczyna. Ten zbiornik po prostu nabiera swojego jakiegoś tam uroku, a nie na przykład tak jak jest w przypadku Brachypelm, mimo że są bardzo ładne pająki, no to mimo wszystko ewentualnie się wkopią pod ziemię, tyle je będzie widać, nie? I, i, no i tak to niestety w większości przypadków Brachypelm wygląda. Więc tu mamy na przykład maluszka Tliltocatl albo Pilosus Nicaragua. Taki dziabąk mały. I on na przykład, widzicie, no spokojnie ten pajączek nadawałby się do kliszówki, no ale ja chciałem go mieć tutaj w Mochboxie, no i też tutaj on się właśnie znajduje. Ponieważ tak, jeżeli byśmy chcieli na przykład coś większego, no jeszcze jest kwestia tego, czy byście chcieli ptasznika, czy na przykład pająka właściwego, do którego też dojdziemy, a mam całe dwa na ten moment, nie? No i też jest kwestia taka, tak jak na przykład mam tutaj Grammostola pulchripes, to już jest, słuchajcie, większa sztuka, to już jest samica i to jest na przykład jeden z pająków, który rośnie bardzo, ale to bardzo długo, nie? Więc tutaj już trzeba było sobie kupować większą sztukę. No swoją drogą ona jest, słuchajcie, prześliczna. I taki właśnie też bardzo fajny pajączek na początek. Lecz, no tak jak mówię, nie ma co kupować sobie L jeden czy L dwa, no bo będziecie czekać kupę czasu, zanim to urośnie. A zanim to urośnie, to zdążycie się po prostu do tego zniechęcić. Tutaj mamy kolejnego pajączka, też w sumie polecanego dla początkujących. Jest to Tliltocatl vagans. No taki bardziej szarobury pająk, ale, ale też ładnie jedzący. No i też, słuchajcie, dzięki niemu się nauczycie odpowiednich ruchów, odpowiednich gestów, po prostu obsługi takiego ptasznika, co będzie Wam potrzebne na pewno w późniejszym etapie, jakbyście chcieli na przykład sobie wziąć coś szybszego, coś bardziej charakternego, nie? No bo on jest taki niby spokojny, ale potrafi pokazać charakterek i jest takim fajnym po prostu e, przedsmakiem jakichś innych, bardziej charakternych gatunków. Też, moi drodzy, fajnym gatunkiem pająka na początek jest Acanthoscurria geniculata, czyli ptasznik białokolanowy, taki jak ten tutaj. E, można sobie śmiało kupić maluszka, ponieważ pająk jest żarłoczny, dosyć szybko rośnie, nawet bym powiedział, że bardzo szybko rośnie. Ogólnie jest to duży pająk docelowo, to też trzeba mieć na uwadze.
I moim zdaniem jest to też bardzo dobry wybór pajączków na początek. Ciekawy, co prawda może jakoś nie pajęczynuje, ale na pewno da Wam dużo, ale to dużo jakiejś tam satysfakcji, jeżeli go odchowacie od małego do dorosłego. Mamy też, słuchajcie, pająki, które na przykład mi zawsze uciekają, dlatego tego gagatka otwieram tylko wtedy, gdy muszę. On jest bardzo ładny, jest to Davus pentaloris, czyli ptasznik tygrysi, ale no niestety uciekinier. Słuchajcie, uciekinier bynajmniej u mnie, nie wiem jak jest u innych. I no to już jest pajączek troszeczkę szybszy i znowu też uczy Was trochę innych, innych rzeczy, ale no tak jak mówię, no dla mnie jest to uciekinier, więc no cóż, jest pies, nie otwieram. Pomijając ptaszniki, mamy także, słuchajcie, do czynienia z pająkami właściwymi. Tu mam na przykład, słuchajcie, wdowę. O, właśnie tu. Słuchajcie, może tak położę. O, może będzie lepiej widać. Też bardzo fajne pająki, słuchajcie. Z reguły nie chodzące po gładkich powierzchniach. No ona tutaj się posiłkuje pajęczyną. E, bardzo fajnie to wygląda, jak atakuje swoją ofiarę, jak ją owija. No na pewno ciekawe doświadczenie, warto mieć takie pajączki w hodowli. No one niestety wszystkie żyją nieco krócej niż ptaszniki, nawet w sumie dużo krócej, bo czy skakuny, czy, czy właśnie inne pajączki właściwe, no to wiecie. Natomiast to się może nie każdemu podobać, nie? To się może nie każdemu podobać. No jest to jednak inny rodzaj pająka, nie tak jak w część ptaszników, wiecie, włochate, kudłate. No tu już jest taki pajączek, taki no paskudny, no nie ma co kryć, no jest po prostu paskudny. Ale warto mieć w hodowli. Tak samo jest, słuchajcie, pająk, który jest w sumie moim ulubieńcem, tak na dobrą sprawę, o czym część osób wie, część osób nie wie. I jest to, słuchajcie, moja Lycosa tarantula. Jest to, słuchajcie, moja Lycosa tarantula, która dla mnie jest chyba też jednym z najlepszych yy, opcji na pajączka na pierwszego. Nie chodzi po gładkich powierzchniach, więc tak naprawdę ten pojemnik mógłbym zostawić otwarty i ten pająk mi stąd po prostu nie wyjdzie. A też bardzo, bardzo agresywnie atakuje swoje ofiary, skacze na nie, można by było powiedzieć. No na tą chwilę jeszcze nie wykopała sobie tutaj żadnego dołka, żadnej swojej dziury, ale też możemy się dzięki temu, temu pająkowi nauczyć obsługi tego wszystkiego, nie? Nauczyć jakichś tam zachowań. Co prawda każdy pająk będzie miał te zachowania inne, natomiast no tu jest też to dobry początek w jakimś tam sensie, jeżeli się do czegokolwiek przymierzamy.
I tak reasumując, moi drodzy, no pająków takich idealnych na początek jest naprawdę mnóstwo. Jeżeli ktoś chce zacząć tą przygodę z tym pięknym hobby, jakim jest terrarystyka, no to naprawdę warto, naprawdę, słuchajcie, warto. No z tym, że pamiętajcie, że z takiego jakiegoś małego bąbelka, z takiego, z takiego, słuchajcie, bąbelka rośnie właśnie coś takiego. I to jeszcze nie jest dorosły osobnik. Także no trzeba mieć to na uwadze, że jednak ptaszniki są to duże pająki, naprawdę bardzo duże pająki, ponieważ moja chroma, która siedzi właśnie tam, no jest wielkości dłoni, mniej więcej. Warto, słuchajcie, warto, warto sobie zobaczyć. Znam osoby, które zawsze mówiły, że pająków nie będą miały, a teraz mają po kilka, kilkanaście sztuk, więc jest to naprawdę wciągają-, wciągające, chyba nawet bardziej niż tatuaże. E, powiedziałem Wam, słuchajcie, co musicie mieć, jak dobierać pojemniki, jakie mieć ewentualnie oprzyrządzenie, a kwestia samego pająka, no to już jest tylko i wyłącznie Wasza inicjatywa, ponieważ sklepów, które oferują ptaszniki, jest naprawdę mnóstwo. Także moi drodzy, do wyboru, do koloru, no każdy znajdzie coś dla siebie, jak to zawsze powtarzam. W terrarystyce, no tak to jest, nie? Tu akurat dzisiaj ruszyliśmy ptaszniki, następnym razem sobie ruszymy węże e, i może jakieś jaszczurki. No zobaczymy, na co czas pozwoli, na co zwierzęta pozwolą. E, także dużo możliwości, dużo możliwości. Ogranicza Was tylko i wyłącznie Wasza chęć i Wasza wyobraźnia. Także ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!